Na dwadzieścia rozegranych meczów dwanaście z nich zakończyły się porażkami. Do tego średnia punktowa zero przecinek siedemdziesiąt osiem, jeżeli chodzi o kadencję Igora Jovicevicza, status drużyny jako największa porażka, wtopa, rozczarowanie i kłamstwo. No i ekipa, która nie idzie w stronę Europy, ale raczej która chyli się ku upadkowi. To jest dzisiejszy krajobraz Widzewa Łódź, zespołu prowadzonego przez Igora Jovicevicza. Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy w poniedziałek, a więc widzimy się po tym pięknym, jak zawsze, weekendzie z polską piłką. Za nami piątek, za nami sobota, za nami niedziela, natomiast przed nami jeszcze jedno spotkanko, o którym sobie dziś no akurat nie pogadamy, ale pogadamy sobie o tym, co działo się dotąd na boisku Ekstraklasy. Ja oczywiście nazywam się Piotr Rzepecki, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i przychodzę do Was w tym nowym formacie cotygodniowym, a więc no to nazwa jeszcze jest w, gdzieś tutaj tworzona, wymyślana, natomiast chodzi generalnie o to, żeby sobie pogadać o tym, co działo się w weekend z Ekstraklasą. Przede wszystkim powiemy sobie w, no, w dużej mierze o tym, co działo się w Katowicach, a także troszkę w Częstochowie, ale raczej skupiłbym się na tym meczu G K S Katowice Widzew Łódź z takim gdzieś dużym, konkretnym, analitycznym spojrzeniem w kierunku ekipy R T S-u, a więc wydaje mi się, że w kierunku drużyny, o której się teraz absolutnie powinno mówić na więcej w kontekście tego, dokąd zmierza Widzew Łódź, czy ta drużyna jest odpowiednio budowana i dlaczego odpowiednio budowana nie jest. Do tego też, co absolutnie zawiodło w tej rywalizacji w, w Katowicach, a także jaka jest przyszłość trenera Igora Jovicevicza, czy ten szkoleniowiec powinien się martwić o swoją posadę i co powinni też myśleć sympatycy R T S-u, którzy kibicują, którzy dopingują, no i którzy drugi raz w tym roku kalendarzowym muszą przełknąć gorycz porażki. Zanim jednak się rozpędzimy, serdeczna prośba do Was o aktywność, a więc kto ogląda, kto słucha, kto tutaj jest wściekły po tej porażce Widzewa, kto jest zadowolony po remisie Legii, kto jest zaniepokojony na przykład tą zadyszką Górnika i porażką z Lechem, niech zostawi łapkę, niech zostawi suba i oczywiście też od razu zachęcam do merytorycznej dyskusji w komentarzu na dole. Natomiast przede wszystkim przejdźmy sobie przez ten weekend tak od razu, od piątku do niedzieli, a więc co działo się na boisku Ekstraklasy, dotykając każdego spotkania po trochę, natomiast przede wszystkim, tak jak powiedziałem wcześniej, koncentrując się na spotkaniach dwóch, a więc Raków Radomiak, a także Gieksa Widzew Łódź. No więc przede wszystkim w piątek były dwa spotkania, więc zaczęliśmy to granie w Kielcach. Korona w jakiś magiczny sposób, chyba sam zespół trenera Zielińskiego, no nie wie jak to się stało, wypuściła trzy punkty w rywalizacji z Zagłębiem, a więc dwa gole, które strzeliła ekipa Miedziowych. Wielkie gratulacje dla zespołu trenera Ojrzyńskiego, gdyż udało się wygrać pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jeżeli chodzi o ten mecz Lechia Cracovia, to ja muszę powiedzieć, że w ogóle jakoś spuszczam kurtynę milczenia. Chodzi mi przede wszystkim o reakcję arbitra i arbitrów, gdyż to mecz z absolutnie największą liczbą błędów, jeżeli chodzi o decyzje sędziowskie, ale generalnie jeżeli chodzi o sam futbol, to gratulacje dla Pasów za remis w trudnym meczu, no i też Lechia Gdańsk, która znów zapunktowała i która jest taką małą rewelacją, jeżeli chodzi o początek roku kalendarzowego. W sobotę z kolei działo się bardzo dużo, bo to jest przede wszystkim ten show, to co działo się podczas tej rywalizacji Arki z Legią Warszawa na temat samego meczu, ale przede wszystkim na temat tej no, przykrej sytuacji, przykrego incydentu pod płotem. Nagrałem osobny materiał, do którego oczywiście odsyłam. Natomiast jeżeli chodzi o inne spotkania, no to przede wszystkim byliśmy świadkami kolejnego pogromu w wykonaniu Jagiellonii Białystok, która ewidentnie weszła świetnie, rewelacyjnie i najlepiej w dwa tysiące dwudziestym szóstym, wysoko wygrywając z Motorem. Jeżeli chodzi o starcie w Zabrze, więc niewątpliwie hit, nie chcę powiedzieć, że troszkę rozczarował, natomiast głównie to był taki mecz, gdzie było bardzo dużo taktyki, troszkę niewykorzystanych sytuacji po obydwu stronach, ale przede wszystkim spadł wielki ciężar z serca trenera Frederiksena, ponieważ Kolejorz w końcu wygrał i po tych dwóch niepowodzeniach, a więc Lechia dom, Piast wyjazd, w końcu udało się zainkasować trzy punkty. Dwa słówka tylko do tego meczu, skąd w kontekście gdzieś występu Kolejorza i generalnie też spraw kadrowo-personalnych, wydaje mi się, to jest raczej taka teza poparta w dokładną analizą i podczas oglądania tego spotkania, że jednak Pablo Rodriguez to nie jest piłkarski trup. Przepraszam za taką dosyć no, konkretną i brzydką wymowę, ale wydaje mi się, że większość kibiców Lecha postawiła na nim krzyżyk, a tymczasem okazuje się, że ten zawodnik jest w stanie dać drużynie Kolejorza bardzo dużo, natomiast grając na pozycji numer osiem, a więc kiedy się go cofnie pięterko, ponieważ wtedy naprawdę jest ciekawą opcją do ataku Kolejorza i może być też fajną alternatywą i rozwiązaniem do gry z dwójką z tyłu, a więc Kozubal Rodriguez. Wydaje mi się, że to ma sens, to ma ręce i nogi, co pokazała ta rywalizacja w Zabrzu, kiedy oczywiście Lech wygrał, no, grając maksymalnie średnio, ale na tym etapie liczą się oczywiście punkty i w końcu te punkty udało się złapać, a więc to zwycięstwo jeden do zera po jednym jedynym trafieniu Mikaela Ishaka. Jeżeli chodzi o piłkarską niedzielę, no to przede wszystkim zaczęło się to wszystko w Szczecinie, kiedy Pogoń rozczarowała, remisując tylko z Bruk-Betem. Wydawało się, że to jest taki mecz idealny dla zespołu trenera Thomasberga, żeby wyjść na prostą, żeby zmazać plamę z tej rywalizacji z Motorem Lublin, no i tej porażki jeden do dwóch, no i w końcu wygrać z ekipą Beniaminka, z zespołem z najsłabszym w tej lidze. Mówię oczywiście, no nie na podstawie jakichś swoich wniosków, ale patrzę na tabelę. Natomiast i teraz zespół portowców rozczarował, bo to był festiwal niewykorzystanych sytuacji, też absolutnie mecz przedziwny z uwagi na liczbę oddanych strzałów po obydwu stronach, bo uważam, że Bruk-Bet równie dobrze ten mecz mógł wygrać trzy do jednego, jak przegrać zero trzy. Natomiast no, coś tutaj nie grało, nie funkcjonowało, jeżeli chodzi o ofensywę, zarówno jeżeli chodzi o Pogoń, jak i zespół gości. Natomiast fakty też są takie, że znów portowcy no, nie przegrali, co prawda, ale rozczarowali, remisując tylko jeden do jednego i też takie trafienie absolutnie symboliczne Rafała Kurzawy, który wraca w barwach Bruk-Betu do ukochanej Pogoni Szczecin na stadion portowców, no i trafia bramkę na jeden do jednego, finalnie wyrywając remis na zespół trenera Thomasa Thomasberga, zwłaszcza kibice Pogoń Szczecin zastanawiają się, dlaczego ten zespół nie funkcjonuje, co tu się w ogóle dzieje, no i jaka też przyszłość przed ekipą portowców, gdyż aktualnie sytuacja nie jest wesoła, a wiadomo, jakie były oczekiwania i ambicje, więc Pogoń walcząca Europy, natomiast fakt są tak, że aktualnie portowcy biją się o utrzymanie w Ekstraklasie. Natomiast jeżeli chodzi o te mecze kolejne, bo to już naprawdę było coś strasznego, myślę o tym spotkaniu Raków Częstochowa Radomiak Radom, I myślę też przede wszystkim o sprawach sędziowskich. Oczywiście no nie jestem jakimś absolutnie tutaj autorytetem, jeżeli chodzi o sprawy sędziowskie, ale zdradzę wam, że zapisałem się na kurs, żeby właśnie tutaj merytorycznie podyskutować i żeby się też dowiedzieć, jak wyglądają tajniki sędziowania w kontekście analizy, w kontekście gdzieś no, różnych sytuacji, rozpatrywania ich na czynniki pierwsze. Natomiast to, co wydarzyło się w tym meczu w Częstochowie w minucie czterdziestej, przechodzi moim zdaniem ludzkie pojęcie. Oczywiście też, żeby nie było, że się wymądrzam, przygotowałem sobie kilka screenów, żeby odnieść się do tej sytuacji. Mówię oczywiście o bramce dla Rakowa na jeden do zera. I tutaj naprawdę nie rozumiem, jakie też były tutaj argumenty pana Kuźmy, żeby tego gola anulować. Co prawda też oczywiście warto dodać, że ta decyzja z boiska była taka, że trafienia nie ma, ale w tej sytuacji sędziego powinien uratować V A R. Jeżeli chodzi o tę sytuację już ta klatka po klatce, mówimy oczywiście o tej przepychance pod bramką Majchrowicza, bardzo efektownym trafieniu Fadygi, natomiast tutaj dochodzi do kontaktu, walki o piłkę, wobec czego upada Adrian Dieguez. Też przygotowałem sobie taki krótki klipik, mam nadzieję, że Kanał Plus, YouTube mi tego nie zdejmą, ale to jest dosłownie sekunda, a więc widzimy, jak wygląda ta sytuacja w dokładnie, detalicznie, a więc gdzieś moim zdaniem, taka jest moja interpretacja, totalna rezygnacja Adriana Diegueza z wyskoku do piłki, z walki o futbolówkę, tylko gdzieś tak zwany padolino, poczucie dłoni na plecach, no i z uwagi na to upadek, bardzo teatralny, bardzo efektowny, no i w ten sposób zawodnik Radomiaka Radom nabrał sędziego. Sędzia Kuźma odgwizdał przewinienie, dał rzut wolny dla gości, na V A R w tej sytuacji nie zareagował, bo uważam, że rolą V A R-u w tej sytuacji powinno być uratowanie sędziego, odgwizdanie bramki, no i wynik jeden do zera dla Rakowa Częstochowa. Uważam, że medaliki w tej sytuacji zostały skrzywdzone, czy by wygrał, nie wiem, natomiast na pewno w tym meczu powinno zostać uznane to trafienie. I żeby też nie było, że jestem gołosłowny, tutaj mamy autorytet sędziowski, a więc pan Adam Lyczmański, który w programie Liga Plus Ekstra na bazie swoich przemyśleń, ale też oczywiście opierając się o przepisy gry w piłkę, powiedział, że ta bramka powinna zostać uznana, a więc to nie jest mój wymysł, to nie jest gdzieś jakaś moja cicha i ukryta nienawiść do Radomiaka Radom. Oczywiście pozdrawiam wszystkich kibiców, natomiast to jest gdzieś cytat z pana Lyczmańskiego, który mówił w sprawie gola Fadygi. Tutaj nie było faulu, zwykła męska walka o piłkę. Spalonego też nie ma, co istotne, to jest błąd. Gol powinien zostać uznany, gol został zdobyty prawidłowo, także tutaj naprawdę mamy dosyć duże wątpliwości, mamy uzasadnione wątpliwości w sprawie tego, czy rzeczywiście Raków nie został skrzywdzony, no bo wiadomo, jaka może być narracja, to jednak była bramka w pierwszej połowie, oczywiście Radomiak mógł w każdej chwili wyrównać, ale fakty jednak są takie, że pozostaje rysa na wizerunku pana arbitra Kuźmy, co nam też się gdzieś komponuje znakomicie do tej dyskusji pod tytułem szanujemy sędziów, że gdzieś nie możemy ich obrażać, natomiast na samym końcu wychodzą panowie z gwizdkami, którzy popełniają masę błędów, bo to jest gdzieś mnóstwo takich dziwnych interpretacji w meczu w Gdańsku podczas rywalizacji Lechia Cracovia, czy też właśnie zabrana bramka Rakowowi podczas starcia z Radomiakiem, gdzie, tak jak powiedziałem wcześniej, podopieczni trenera Tomczyka zostali skrzywdzeni. No ale żeby nie było, zespół trenera Tomczyka miał masę okazji I sam je zmarnował, bo to też jest ta setka Makucha, to jest ten strzał Fadygi w końcówce, też oczywiście Donis Radomiaka Radom mógł, a nawet powinien gola strzelić, więc naprawdę był taki mecz przeciwny, jeżeli chodzi o liczbę sytuacji i liczbę też bramek, bo tych bramek było okrągłe zero. Tym samym mamy też pierwsze spotkanie w dwa tysiące dwudziestym szóstym w Ekstraklasie, e, które zakończyło się bezbramkowym remisem. Natomiast zdecydowanie ciekawie było w Katowicach, ten taki hit, a więc mecz, na który no, spoglądali kibice Gieksy, kibice Widzewa, też pewnie kibice Legii, zastanawiając się, jak Widzew zapunktuje, czy przypadkiem opuści strefę spadkową. Otóż nie opuścił. Natomiast to był mecz absolutnie przedziwny z perspektywy R T S-u i jeżeli można było bronić w jakikolwiek sposób zespół trenera Jovicevicza po tej rywalizacji z Jagiellonią, że oczywiście tutaj Nojaga to jest potwór, to jest maszyna, to jest absolutnie jedna z najlepszych ekip, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, tak i teraz absolutnie nie ma wytłumaczenia, ponieważ Widzew w tym meczu moim zdaniem zagrał maksymalnie źle. Popełnił masę prostych błędów, prostych strat, ale przede wszystkim szwankowała komunikacja. Komunikacja i chaos. Moim zdaniem w ogóle to jest gdzieś taka pięta achillesowa trenera Jovicevicza, który za cholerę nie jest konsekwentny. Wystarczy tylko zwrócić uwagę na skład, jak wyglądało zestawienie Widzewa w odróżnieniu od tego zestawienia, którym Widzew rozpoczął mecz z Jagiellonią Białystok, a więc przede wszystkim postawienie na tylko jednego napastnika, gdzie wydawało się, że to jest takie naturalne, że trener Igor Jovicevic pod koniec rundy jesiennej, no i na początku wiosny idzie jakby tym schematem, że gra Bergier, że gra Zekiri. Teraz jednak wielka zmiana, do tego też korekty z tyłu, a więc jest Wiśniewski, mamy Carlosa Isaka, mamy też Bern Kornwika, który oczywiście jakby wszedł w miejsce Diego Zekiriego, no i oczywiście rezygnacja z Pawłowskiego, ale to akurat uważam, że było słuszną decyzją, bo tak jak wszyscy oglądali ten mecz Widzew Łódź Jagiellonia Białystok, to mogli się z tym zgodzić, że kapitan R T S-u wypadł bardzo blado. Natomiast kilka sytuacji tego spotkania. Porobiłem sobie też troszkę screenów, także myślę, że możemy przejść do takiej powiedzmy dogłębnej, merytorycznej analizy, a więc przede wszystkim sytuacja z tego meczu w, przy Nowej Bukowej, swoją drogą rewelacyjny klimat, kapitalny doping. To oczywiście jest jedna z wielu okazji, być może nie jakoś bardzo wyeksponowana medialnie, bo wtedy ani bramka nie padła, chociaż uważam, że Gieksa mogła, a nawet powinna gola strzelić, ale od początku wydaje mi się, że możemy się cofnąć do tej sytuacji z minuty sześćdziesiątej szóstej i przeanalizować sobie całą tę okazję klatka po klatce. Co się dzieje? G K S Katowice ma out, no i wydaje się, że sytuacja na razie oczywiście jest w miarę pod kontrolą. Wyrzuca tę piłkę jeden z zawodników gospodarzy, to jest akurat Alan Czerwiński. Mamy walkę o piłkę, to jest jakby ta druga klatka, jest rywalizacja w powietrzu, piłka jest zagrywana tak do tyłu, troszkę do boku i tutaj bardzo ciekawa historia, a więc kto ma futbolówkę pod kontrolą. Widać gołym okiem, że rozkłada ręce Lukas Lerager, jakby sygnalizując, że sytuacja jest opanowana, pod kontrolą i że być może były zawodnik Kopenhagi do tej piłki biegnie. Z prawej strony jest Przemysław Wiśniewski, z kolei z lewej strony, co jest moim zdaniem niepokojące, zbiega Carlos Isak, zostawiając za sobą połacie wolnej przestrzeni. Już kątem oka zresztą widać, jak tam nabiega Marcin Wasielewski. Potem jest szamotanina, walka, jeden wielki chaos, moim zdaniem wynikający bezpośrednio z błędnej komunikacji, troszkę też z takiego taktycznego chaosu. Zgrywa tę piłkę Lukas Lerager, w zasadzie ją wywala gdziekolwiek, no ale okazuje się, że wywala ją pod nogi Wasielewskiego, który zbiega i tak jak powiedziałem wcześniej, ma dużo wolnej przestrzeni. Daleko od centrum uwagi jest Wisus, a więc jeden z dwóch środkowych obrońców. Wydawałoby się, że powinien być co najmniej w szesnastce.
Do tego też Isak, który wcześniej go opuścił, biegnie, żeby tę piłkę zablokować. Natomiast Wasilewski w tej sytuacji pudłuje, to znaczy uderza, no co prawda celnie, piłkę wypluwa Drągowski, potem jeszcze bliziutko w finiszu jest Mateusz Wdowiak, natomiast były zawodnik Zagłębia Lubin ma problem z finalizacją. Oczywiście to była taka sytuacja, no tak jak powiedziałem wcześniej, nie bardzo wyeksponowana, jedna z wielu, której być może byłoby głośno w kontekście taktyki ustawienia, gdyby Gieksa z tego strzeliła i zamknęła spotkanie. Natomiast moim zdaniem to jest taki widzew w pigułce, tak wygląda aktualnie zespół trenera Jovicevicza. To jest to, co powiedziałem wcześniej, więc brak konsekwencji taktycznej, zmienianie składu, poszukiwanie takiego optymalnego składu, więc najpierw dwóch napastników, potem jeden, później z kolei też no, brak takiej odpowiedniej hierarchii, brak komunikacji i jedna wielka zabawa. Chaos, bałagan, w zasadzie nie wiem, jak to inaczej zdefiniować, a więc widzew, który jest apatyczny, widzew, który nie potrafi bronić, widzew, który popełnia masę błędów, no i widzew, który jest w stanie gdzieś po prostu zaatakować, a więc idzie jedna kontra, to są błędne decyzje, to są nieodpowiednie pomysły. No przykład chociażby tej sytuacji z minuty w kolejnej, a więc to jest już druga część oczywiście spotkania, akcja na skrzydle, kiedy atakuje wolną przestrzeń Mariusz Fornalczyk. Zamiast poszukać wolnej przestrzeni z lewej strony, gdzie widać ewidentnie, że tutaj no, są braki w defensywie Gieksy, można zagrozić, to Fornalczyk robi jedną wielką głupotę, więc zagrywa do środka, szukając tym samym Frana Alvareza. Ten wydawać by się mogło, że albo piłkę zgra do przodu, gdzie tutaj czekał na przykład na tę piłkę jeden z napastników, był też z prawej strony Osman Bukari, natomiast tutaj jest problem z przyjęciem piłki. Alvarez się gubi, do niego doskakuje Bartosz Nowak, piłkę odzyskuje i to jest strata, więc to jest w ogóle jedna z kolejnych sytuacji, gdzie jakby widać jak na dłoni, że Widzew ma nie tylko wielki problem z obroną, z organizacją i gdzieś z takim uporządkowaniem gry, ale też z kontratakiem, gdzie wydawać by się mogło, że to jest jeden z najprostszych elementów, żeby zrobić rywalowi krzywdę, zwłaszcza takim składem, bo też oczywiście cały czas trzeba pamiętać o tym, że Widzew dokonał masy transferów zimą. Ja te ruchy wielokrotnie chwaliłem, bo w sumie było za co, bo na papierze to są mega zawodnicy, natomiast jak mawia klasyka, weryfikuje boisko. To boisko pokazało, że zarówno w meczu z Jagiellonią, jak i w spotkaniu z Gieksą, nie wiem, czy tutaj nie ma jakości, czy tutaj nie ma pomysłu, natomiast coś się ewidentnie nie zgadza. Pytałem tylko co i kto za to zapłaci. Bo też oczywiście łatwo tak zwalić wszystko na trenera i powiedzieć, że to jest wina trenera Igora Jovicevicza i ten szkoleniowiec, który ma absolutnie niechlubną, paskudną, koszmarną serię wyników, koszmarną średnią punktową, no po prostu nic tutaj nie jest e, tak jak należy, że on powinien za to zapłacić i robotę stracić. Wiadomo też jak jest, w Widzewie jest mnóstwo dyrektorów sportowych, ludzi zarządzających sportem, e, gdzieś tutaj no naprawdę mnóstwo jest tych departamentów i wydaje się, że wszystko jest uporządkowane, natomiast na samym końcu transfery nie robią wyników, kasa wyników nie robi, wyników też nie robi C V, ale zawodnicy i zespół, a teraz po prostu tego nie ma i wydaje się, że to jest jeden wielki tryb chaos, tryb bałagan i coś, na co absolutnie nie ma zgody kibiców R T S-u. Tego też na pewno warto dodać jedną taką sytuację, moim zdaniem bardzo ciekawą z tej rywalizacji w, przy Bukowej, a więc mówimy tutaj o historii moim zdaniem interesującej właśnie z perspektywy Widzewa, a więc bronienie. To jest ta sytuacja, kiedy Gieksa bramkę strzeliła, a więc pusty przelot, który notuje Przemysław Wiśniewski, bramka po stałym fragmencie. Jak sobie też odwiniecie to spotkanie, patrząc na skrót, czy na takie obszerne skróty z tego meczu, widać jak na dłoni, jak gra zespół z Katowic, więc to jest piłka, no nie chcę powiedzieć jakaś siermiężna czy schematyczna, ale uporządkowana, dokładna, no i generalnie wiem, jaki jest zamysł grania zespołu trenera Rafała Góraka, a więc dwóch wahadłowych robiących mega robotę na skrzydle. No akurat wczoraj nie było Borja Galana, który pauzował za kartki, no ale to jest Wasilewski, który daje z siebie zawsze maksa, to jest świetnie grający w środku pola Mateusz Kowalczyk, wokół którego rośnie jak na drożdżach Sebastian Milewski, moim zdaniem taki cichy bohater meczu, do tego też pracujący Zrelak, no fenomenalnie wyglądający Nowak i jeszcze wielu innych zawodników, między innymi dwóch wysokich środkowych obrońców, a więc Jędrych, a także strzelec tego gola Klemens. I mam takie pytanie do analityków Widzewa Łódź, do trenera Igora Jovicevicia, do skrzydłowych, po jaką cholerę wrzucacie te piłki na pole karne, skoro wiadomo, że większość tych centr, dziewięćdziesiąt pięć procent dośrodkowań, to będą piłki zbijane albo przez Jędrycha, albo przez Klemensa. Tutaj mówimy o takiej, takim braku elastyczności taktycznej, o takim braku pomysłu, nieodpowiednim reagowaniu na boiskową rzeczywistość. Wiadomo też jak jest, Widzew chce grać piłkę ładną, efektowną, ale czasami trzeba wrócić do podstaw. Wydaje mi się, że zespół, który nie jest w stanie zaskoczyć rywala i zagrać nieszablonowo, ładnie, wykorzystując też swoich zawodników mających mega czutkę do gry kombinacyjnej, tego zupełnie nie robi. Jestem przekonany, że Widzew jest marnowany gigantyczny potencjał, ponieważ zawodnicy w piłkę grać potrafią, ponieważ Lerager, Kornwing, Bergier, Zekiri, Fornalczyk, Alvarez, tak można wymieniać i wymieniać, to są zawodnicy bardzo jakościowi, którzy spokojnie graliby w większości zespołów ekstraklasy, natomiast jakimś cudem w Widzewie to nie funkcjonuje, w Widzewie to nie działa, no i teraz Widzew, tak jak powiedziałem na początku materiału, zamiast bić się o puchary, zamiast super rozpocząć dwa tysiące dwudziesty szósty, walczy o to, żeby utrzymać się w Ekstraklasie. Co mnie też zaskoczyło w tym meczu G K S Katowice Widzew Łódź, to nawet fakt, że Widzew nie szuka takich absolutnie najprostszych środków w kontekście strzelania bramek. Myślę, że warto też przytoczyć taką mega statystykę, którą tutaj fajnie wyeksponował Tomasz Włodarczyk z Meczyków, a więc jak istotne i jaką moc mają stałe fragmenty gry. To jest jakby gdzieś spojrzenie w kierunku liczb i tego, ile dokładnie bramek padło po rzutach wolnych, po rzutach rożnych, po rzutach karnych. Natomiast generalnie w tej kolejce, nie licząc oczywiście tego spotkania w Gliwicach, które dzisiaj dwanaście na osiemnaście bramek padło po S F G. I też mam takie pytanie, dlaczego Widzew jakby w tym temacie tutaj nie poszukał różnych opcji, rozwiązań i dlaczego do cholery jasnej, przepraszam bardzo za język, rzuty, rzuty wolne, rzuty rożne bije Sebastian Bergier. No mam wrażenie, że Widzew to jest chyba taka pierwsza i jedyna drużyna na świecie, kiedy środkowy napastnik Którego my kojarzymy z strzelania bramek z główki, z jakichś rajdów i gry kombinacyjnej, on bije stałe fragmenty gry. No to jak on zagrywa, to kto ma strzelać? To jest w ogóle dla mnie jakaś zagadka. Oczywiście mówię to z przekąsem, no ale też z takim gdzieś naprawdę w, no, wielkim znakiem zapytania w kontekście warsztatu merytoryczno-taktycznego. No przecież zdaję sobie sprawę, że Widzew chce dobrze, trenerzy, Jovicevic, no i jego sztab też chcą wygrywać. Natomiast na samym końcu gdzieś jest jedno wielki znak zapytania, kiedy ja widzę Sebastiana Bergiera, który idzie wykonać rzut wolny, rzut rożny. To jest dla mnie coś absolutnie niezrozumiałego i chciałbym, żeby ktoś mi na to odpowiedział. Nie wiem jak wy, natomiast jak patrzę sobie na aktualną tabelę, to wciąż nie dopuszczam tej myśli, że Widzew Łódź, czy Legia Warszawa, czy jakby obie ekipy w tej konfiguracji zlecą do pierwszej ligi. Oczywiście tabela teraz jest tak brutalna, zarówno dla Legii, jak i dla R T S-u, ponieważ fakty są takie, że troszkę te ekipy będące nad kreską odskakują. Wiadomo też, że to są różnice niewielkie, bo jak sobie popatrzymy na tabelę, no to jeszcze nie ma jakiegoś gigantycznego dramatu, mając taką świadomość, że jeszcze przed nami naprawdę no, bardzo dużo tej wiosny, ale już nam się tutaj po, gdzieś powstaje taka grupka zespołów, które odstają, typu Legia, Widzew, Bruk-Bet, no i drużyn, które mają delikatne przewagi. Wiadomo też, że to jest się w stanie zniwelować no, w dwóch, trzech meczach, wystarczy złapać dobrą serię, ale w przypadku Legii, w przypadku Widzewa tym bardziej, ja nie mam takiego przekonania, to znaczy no nie jestem w stanie założyć, że Widzew nagle zacznie wygrywać, że coś tutaj im przeskoczy, tak jak legendarnie kiedyś mawiał Jerzy Brzęczek a propos Piotra Zielińskiego. Stąd też jestem ciekaw, jak długo będzie w, gdzieś trwać ta cierpliwość i jednocześnie która głowa poleci z Widzewa Łódź, bo to, że któraś poleci, jestem pewien, bo ten zespół po prostu nie może grać w ten sposób, biorąc pod uwagę wzmocnienia, jakościową kadrę, możliwości personelu organizacyjne trenera Jovicevicza, no ale z drugiej strony też no nie można co chwilę wymieniać trenera, bo myślę, że to jest no też wielki kłopot, kibice mogą być zaniepokojeni, e, patrząc gdzieś na jakby jeden wielki proces zmian, bo myślę, że trzeba też czasami zaufać i pójść w odpowiednią stronę i wybrać prawidłową koncepcję. Stąd jestem ciekaw, jak będzie wyglądała sytuacja w Widzewie, czy tutaj w sercu Łodzi będzie kiedyś spokój i czy Widzew złapie odpowiednią serię, no i też czy to będzie trener Jovicevic, czy inny fachowiec, ponieważ już polskie media przemokuje się na temat na przykład Macieja Skorży czy Czesława Michniewicza, a więc kogoś, kto byłby w stanie tych zawodników wziąć, nimi potrząsnąć i zacząć dobrze punktować. Natomiast oczywiście to jest gdzieś na razie kwestia najbliższej przyszłości. Pytanie tego, czy Widzew, mówiąc kolokwialnie, się ogarnie. Ja na miejscu włodarzy Widzewa Łódź, pana Dobrzyckiego, ludzi odpowiedzialnych za sprawy czysto sportowe, poczekałbym na pewno tej rywalizacji z Gieksą, a więc znów to jest to starcie przy Nowej Bukowej, ale oczywiście mecz w ramach jednej czwartej finału Pucharu Polski, ponieważ moim zdaniem dla Widzewa to jest teraz kluczowy priorytet, poza oczywiście walką o utrzymanie, a więc zrobienie super wyników w Pucharze Polski i być może poprzez ten Puchar Polski awansowanie do europejskich pucharów. Natomiast jeżeli tego nie będzie, jeżeli Widzew do tego meczu będzie przegrywał regularnie w Ekstraklasie, do tego też odpadnie z Gieksą i to podopieczni trenera Góraka awansują w Pucharze Polski, to już może być problem, to już może być pożar i wówczas trener Jovicevic może pożegnać się z posadą. Dajcie oczywiście znać, jak waszym zdaniem to będzie wyglądało, czy Legia, czy Widzew spadną, w jakiej konfiguracji w ogóle to widzicie, no bo też trzeba pamiętać o tym, że kimś, że ktoś zlecieć musi, a mówiąc wprost, że Legia, także Widzew, kosztem kogoś utrzymać się muszą. Natomiast to jest ekstraklasa, to jest liga nieprzewidywalna, tutaj się dzieją prawdziwe cuda i jesteśmy ciekawi, jak będą wyglądały te kolejne mecze w ramach dwudziestej pierwszej kolejki. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dajcie znać, jakie są wasze wrażenia po tej dwudziestej serii gier, no i też jak typujecie to dzisiejsze spotkanie w Gliwicach pomiędzy Piastem a Wisłą Płock. Wielkie dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.